Cześć koteczki, skończył się 2022 rok i będziemy rozliczać właśnie nasze przychody z akcji i dywidend. W tym roku ja będę rozliczać je za pomocą strony, którą sam stworzyłem. To jest web serwis pod adresem easypit38.com. Mi zajęło 8 albo 7 minut właśnie cały proces rozliczenia. W poprzednich latach ja rozliczałem to ręcznie w Excelu, bo zajmowało to trochę więcej czasu. Ale teraz jest taka strona, która robi wszystko za Was, pobiera wszystkie kursy, przelicza i generuje ostateczny wynik kalkulacyjny, który trzeba potem wpisać na stronę pitax.pl. Możecie również w inne jakieś strony, które Was interesują, ale pokażę Wam na przykładzie właśnie tych dwóch stron, mojej strony i pitax.pl. I za pomocą pitax.pl Wy możecie też wysłać te deklaracje do Urzędu Skarbowego. Więc zaczynamy. Rejestrujecie się normalnie na easypit38.com. Możecie wejść w swój profil i zobaczyć status waszej subskrypcji. Jest wszystko po angielsku, ale można przetłumaczyć na polski za pomocą tutaj translatora wbudowanego w Chrome na przykład i widzieć wszystkie te dane, jeśli dla Was jest trudny język angielski. Potem wchodzimy w payment, robimy subskrypcję. Na razie subskrypcja wynosi 150 zł na 30 dni. Można to zrobić za pomocą PayPal, Blik, Przelewy 24 albo wpisać kartę debetową albo kredytową. Strona jest na bazie HTTPS, czyli secure, i wszystkie wasze dane będą bezpiecznie przechowywane na tej stronie. Również hasła będą zahaszowane. Ja zrobiłem to tak, że nie przechowują się w surowym jakby stanie wasze hasła, więc ja je nie znam, one będą zakodowane też. Jak będziecie mieć już ten payment, możecie znów wrócić na stronę i zobaczyć, że subscription is valid. I przechodzimy do instructions. I w instructions są wszystkie instrukcje od samego początku, jak zgenerować raport w Interactive Brokers. Jest wersja tekstowa i wersja wideo. I dalej jak wpisać dane w Pitax i przeprocesować je tam. Więc przygotowujemy IB raporty i trzeba przygotować dwa raporty. To jest szczegółowa informacja, jak to zrobić. Ja pokażę szybko, jak to wygląda dla dividends. I wchodzimy na Interactive Brokers, wchodzimy tu w zakładkę Performance Reports i wybieramy Flex Queries. We Flex Queries trzeba zrobić dwa raporty. Możecie tutaj nacisnąć Create i zrobić dwa raporty. Ja pokażę po prostu szybko, jak wygląda na przykład ten dividends.
Nazywamy go dividends, wybieramy cash transactions i tu wybieramy wszystkie te pola, które tam będą podane na screenshotach. Dla dividends w tym przypadku to są te pola i one powinny być właśnie w tej samej kolejności. Jeśli będą w innej kolejności, raport po prostu je nie przeprocesuje. Jak widzimy, tu powinien być type, symbol, date, time, amount, currency i transaction ID. W tych instrukcjach tak samo te wszystkie pola i dalej musicie stworzyć nic więcej, jak widzicie. Ja nacisnę cancel, jeszcze raz wejdę w Flex Queries i musicie stworzyć drugi taki raport, który nazywa się stocks. Tam musicie wybrać inne pola i też one będą w innej kolejności, takie jak jest wskazane. Jak macie te dwa raporty, to są jakby tabele, na podstawie których będzie generowana informacja. Więc po prostu te kolumny, które będą nas interesować, one będą widoczne. I żeby wygenerować same dane na podstawie tych kolumn, naciskamy tutaj na raport i run. I wybieramy zakres. Nas interesuje Custom Date Range. Wybieramy from, czyli od i do, i wybieramy pierwszy dzień stycznia 2022 roku. Więc u mnie pierwszy dzień, jak widzicie, jest zaszarowany, czyli 1 stycznia, więc musicie wybrać ten, który jest dostępny, który nie jest szary i jest możliwy do wyboru. Jeśli u Was konto było zarejestrowane później, gdzieś w roku, więc u Was będzie po prostu ten pierwszy dzień w jakimś tam innym nawet miesiącu albo innym tygodniu. W moim przypadku jest wszystko od początku, czyli ja wybieram ten trzeci. I musicie wybrać tutaj koniec tego roku. I w moim przypadku to jest też 30, a nie 31. Ja nie mogę wybrać 31, wybieram 30. I format comma separated value file, czyli CSV. Naciskam run. U Was zapisze się plik i to samo trzeba zrobić dla stocks. Tak samo wybrać od początku roku do końca roku, wybrać format CSV i zapisać ten plik. Więc ja już mam zapisane te dwa pliki tutaj u siebie na komputerze i <clears throat> jest tu dividends i stocks. Dalej musimy przeprocesować te raporty na stronie easypit38.com i wchodzimy tu z góry w Process i Buy Reports. <clears throat> W tym okienku możecie wybrać od razu dwa raporty, jeśli będziecie rozliczać i akcje albo opcje oraz dywidendy, ale jeśli mieliście tylko dywidendę, a nie sprzedawaliście żadnych z akcji albo opcji, więc wybieracie tylko dividends plik, albo na odwrót, jeśli nie mieliście dywidendów, tylko handlowaliście akcjami albo opcjami, wybieracie ten plik stocks. Ja miałem i to, i to, więc ja mogę wybrać <clears throat> dwa pliki.
Wybieram te dwa pliki, dividends i stocks, i mam tu dwa pliki i ja mogę przeprocesować je, naciskam upload i mamy od razu wyniki. Od razu z góry jest informacja, że te raporty były przeprocesowane i wysłane do Was na skrzynkę mailową, więc znajdziecie dwa osobne maile. Jest z lewej strony informacja, która dotyczy akcji albo opcji i teraz druga część tabeli związana z dywidendami. Ale dla uproszczenia jest tutaj tabela, która kombinuje te już dane dla Pitaxu i właśnie nazewnictwo ma takie same jak w Pitaxie. Więc jak widzimy, dla akcji jest przychód z papierów wartościowych uzyskanych za granicą i koszty uzyskania przychodów. Dla dywidend to jest to pole dochody z tytułu udziału w zyskach osób prawnych lub w funduszach kapitałowych, wpisz 19% dochodów. I drugie to jest podatek zapłacony za granicą od powyższych przychodów. Więc te cztery liczby, raz, dwa, trzy, cztery, trzeba wpisać na stronie pitax.pl. I teraz tak, rejestrujemy się na pitax.pl, logujemy się jak zwykle, robimy z góry potem zeznania i potem wybieramy nowe zeznanie. W tym polu wybieramy, sam wybiorę formularz PIT i wybieram PIT-38. Dla kogo rozliczysz? Ja wybieram tylko dla siebie. Biblioteka otrzymanych PIT-ów, ja nic nie wybieram, bo nie mam nic. Dalej, czy uzyskałeś przychody kapitałów z kapitałów pieniężnych? Ja wybieram tak. Tutaj jest informacja, co to są przychody z kapitałów pieniężnych. To są, tak jak mówię, akcje albo dywidendy, albo opcje. Naciskam dalej. I tu jest istotne, <clears throat> że wybieramy za granicą na przykład, bo ja dostałem w Stanach Zjednoczonych. I tu jest jeszcze bardziej istotne, czy z papierów wartościowych i z odsetek i inne. Papiery wartościowe to są akcje albo opcje, które sprzedawaliście w tym roku. Jeśli nic nie sprzedawaliście, tylko kupowaliście, to tutaj nie musicie rozliczyć. Ale jeśli dostawaliście dywidendy, więc wybieracie tutaj to pole z odsetek i inne. Ja miałem i to, i to, więc wybieram dwa te pola. Teraz kraj uzyskania przychodów są Stany Zjednoczone dla mnie.
Ja wybieram Stany Zjednoczone i w tym okienku mamy trzy pola, ale do wypełnienia mamy tylko pierwsze dwa. Przychód z papierów wartościowych uzyskany za granicą. Wracamy na stronę, gdzie mamy wynik i patrzymy. Przychód z papierów wartościowych uzyskany za granicą. To jest to pole i wpisujemy tutaj przychód z papierów wartościowych. Dalej koszty uzyskania przychodów. Znajdujemy tutaj koszty uzyskania przychodów. Wpisujemy te dwa pola, trzecie zostawiamy 0, jeśli oczywiście wasz broker nie potrącał podatek. Bo na przykład Interactive Brokers nie potrąca podatku, żadnego nie spłaca jego w Stanach, więc tutaj u mnie jest 0. Musicie spłacić ten podatek właśnie w Polsce od sprzedaży papierów wartościowych. I ja naciskam dalej. Ta rubryczka dotyczy dywidendów i tu mamy 5 pól, ale musimy wypełnić tylko dwa ostatnie. I to przedostatnie mówi dochód z tytułu udziału w zyskach osób prawnych lub funduszach kapitałowych, wpisz 19%. Więc tutaj jest to samo, dochody z tytułu udziału prawnych w zyskach osób prawnych lub funduszach kapitałowych, 19% to jest to. Wpisujemy. Dalej, podatek zapłacony za granicą od powyższych przychodów. Podatek zapłacony za granicą od powyższych przychodów to jest to. I to w zasadzie wszystko. Na tym się kończy rozliczenie. <clears throat> Dalej naciskamy. Czy uzyskałeś przychody od wirtualnych walut? Nie. Tutaj, czy uzyskałeś poniższe przychody? U mnie nic nie było. Czy poniosłeś straty z poprzednich lat, 5 poprzednich lat na giełdach? Ja wybieram nie. Czy mieszkasz w Polsce? Ja wybieram tak, ponieważ ja mieszkam. Dalej poproszę Was sprawdzić swoje dane i wybrać urząd skarbowy. Wybieracie ten urząd skarbowy, gdzie składacie wszystkie swoje deklaracje, czyli najbliższy według waszego miejsca zamieszkania. I naciskacie dalej i zobaczycie stronę, która pokaże wam wasz wygenerowany PIT-38. Jego można zapisać w postaci PDF dokumentu i również wysłać od razu do Urzędu Skarbowego. I teraz taka ciekawa informacja, że możecie w tym roku składać deklarację od 15 lutego do 30 kwietnia, ale ponieważ 30 kwietnia jest dzień wolny od pracy, więc przedłużyli do 2 maja. Więc do tego terminu musicie złożyć swoje deklaracje.
Możecie je składać już teraz, ale PITAX prześle je po prostu w tym terminie, kiedy będzie otwarte przyjęcie tych deklaracji. I w zasadzie to wszystko. Tak jak mówiłem, mi zajęło to bez nagrania wideo normalnie około 5, może 7 minut. To wszystko dla Was trochę zajmie to wolniej, ponieważ musicie przygotować te Flex Queries Reports, czyli takie formularze, na podstawie których będą generowane wasze dane, ale musicie to zrobić tylko raz i na przyszłość po prostu możecie powtarzać, po prostu wybierać run i wybierać lata, które was interesują. Więc samo przygotowanie tych formularzy wam może zajmie 10 minut. Przeprocesowanie w moim przypadku zajęło to 2 sekundy, w waszym przypadku może 5-10 sekund to zajmie. No i wpisywanie w PITAX tej informacji też zajmie około parę minut. Więc to wszystko dosyć jest proste, <clears throat> przezroczyste. I jeśli dalej macie jakieś pytania, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym wideo.